Juwenalia to święto społeczności akademickiej, ale też święto integracji tej społeczności z mieszkańcami Białegostoku i z mieszkańcami całego regionu. To jest święto, które od początku organizują studenci. To oni mają koncepcję, oni przygotowują line-up, oni przygotowują wszystkie atrakcje i oni własnymi rękami budują to wszystko na naszym kampusie. Brawo studenci Politechniki Białostockiej!
Dobrej zabawy, dobrej integracji i pamiętajcie, że Białystok jest przyjazny studentom. A teraz przekażę klucz głównej organizatorce. Wszystkiego dobrego.
I proszę bardzo, Emila Ramantowska, główna koordynatorka Juwenalia w Białymstoku dwa tysiące dwadzieścia cztery. Studenci, miasto jest nasze!
Mamy to! Zapraszam na koncerty, otwieramy bramy i widzimy się na kampusie Politechniki Białostockiej.